Cześć wszystkim, to jest ZenciaK, jest słuchajcie kolejny odcinek na moim kanale. I moi drodzy, zostaw lajka, bo się obrażam na ciebie i jak nie zostawisz tego lajka, żeby było bardzo dużo osób i żeby te zasięgi się powiększyły, to się obrażam. I obrażam się i nie nagrywam, nie nagrywam, kończę. Także zostawcie, słuchajcie, pięćset łapek w górę pod tym filmem i nagrywam od razu kolejny odcinek yy, z Gildią Bait. Spróbuję coś fajnego nagrać, także zostawiajcie lajka, oczywiście subskrybujcie kanał z dzwonem, macie teraz na ekranie, klikajcie ten sam czerwony przycisk tylko tam na dole, żeby być na bieżąco z moimi filmami i wbijmy cel pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, bo jest to mega ważne. Także moi drodzy, zapraszam was do oglądania, yy, oglądajcie do końca film i napiszcie w komentarzu swój ulubiony moment z filmu, yy, to przypnę wam serduszko, bo jestem ciekawy, jaki film lubicie tutaj, znaczy jaki fragment najbardziej. Także no, wiecie co robić, sekcja komentarzy jest wasza. Pozdrawiam i wbijajcie na mój serwer starmc kropka pl, nara. Uwaga! Historia rozpoczyna się jak najbardziej z emocjami, czyli przebijają naszą akademię, przebijają gildię Bait, yy, czyli naszą akademię B A J T, jakby co nie, B A J T, no nieważne. <laughs> Przebijają naszą akademię i postanowiłem pomóc. Postanowiłem pomóc, yy, tepnąłem się i jestem, jestem u nich. Striker, tepaj, tepaj Striker, szybko.
Są.
Bez kitu. So, Striker możesz dodawać do gildii teraz, czy nie?
Jestem, jestem, czekaj. Refy craftuję jeszcze.
Dobra.
Sytuacja była krytyczna. Oni byli coraz bliżej wejścia do naszego, do naszych podziemi, do naszego designu, yy, a w tym miejscu, gdzie ja się tepnąłem, yy, to brakowało naprawdę kilka kratek, żeby, żeby weszli tam, także musiałem jak najszybciej uciekać w inną stronę lub bronić naszej akademii. A wybór był dosyć prosty, zwłaszcza dla mnie. Już nawet mniejsza z tym, ale ja tak naprawdę nawet itemów nie miałem, żeby się bić. Nie miałem refu, nie miałem koksów, musiałem iść to jeszcze szybko ogarnąć, bo zagra. Postanowiliśmy walczyć i się nie poddać yy, i nie oddać naszej akademii. Wysypaliśmy się wszyscy na wrogów i postanowiliśmy walczyć.
Ej, tego beacona i dajcie resistance.
Ucieka, ucieka.
To nie, nie ten, nie zdechniemy łatwo.
Ale chłop. Dobra, typ to jakiś amator.
Czekaj, oni uciekają? Tam piszą.
Niestety udało mu się zrobić przewagę dystansu i no próbował uciec. To była tak naprawdę wielka gonitwa za ziomkiem, który sobie lata na elytrze, także no <laughs> naprawdę to było przejebane.
Pnij.
Macie elytry?
Tak, mamy.
Ja mam dwie.
To gońcie go.
Starą.
Ej, macie tam Strange'a?
Dobra.
Nie, nie mamy.
Dobra, no to idę.
A.
Walimy ich na łeb. Go.
A przyszedł kolejny żółw.
Tak.
Ta, ta, ta.
Bieg, biegnę striker.
Drzewy nawet są.
Szefy?
Rzymy, Rzymy.
A Rzymy, dobra.
Nie ma szefów na tym serwerze.
A Rzymy nie są z nami?
Ja nie wiem, po, porąbałem się.
Ja jestem sam, Miki.
Dobra. A, czyli jesteśmy...
Były, a nie, z klasy Z G R S, Z G R są.
Wszystkie gildie
My versus wszyscy, I, I know.
Wiesz, jak rozpoznać wroga, będzie ci bił na pewno.
No, czyli wszyscy.
Wróg cię bije.
<laughs> Dalej to są wszyscy.
Czerwony
Czerwone niki, dosłownie.
W tym momencie, nie dość, że ktoś do mnie zaczął dzwonić na telefon, to jeszcze chyba z trzech ziomków zaczęło mnie bić samego, ponieważ, nie wiem, oddzieliłem się od grupy, yy, przez to, że właśnie do mnie ktoś dzwonił i no masakra, naprawdę, no nie wiedziałem, co mam robić, byłem w krytycznej sytuacji.
Na S S rzucił perełkę, na S S rzucił perełkę.
Co za- Ty dzwoni ktoś do mnie!
Nie
No nie.
No co strzelacie we mnie?
Nie odbieraj kuriera!
Biję się teraz, chłopie! Jak mam odebrać?
Nie odbieraj.
Nie, nie odbieram! <laughs> Dobra, czekaj, odbieram, odbieram, odbieram. Halo!
Dobra.
Czekaj, bo nie mogę, bo się biję!
Strzelacie we
Dwóch typa mnie bije! Nie mogę teraz, umieram! Dwa serca! Panicznie zacząłem uciekać, w każdą stronę rzucałem perły, próbowałem wszystkiego yy, i musiałem w końcu powiedzieć gildii, gdzie jest to, na jakich kordach, żeby przyszli mi jak najszybciej pomóc, bo no umierałem. Na szczęście tak naprawdę w ostatnim momencie, gdzie już straciłem wszystkie prawie ref heale i, ta, i tak dalej, yy, gildia zdążyła dobiec i mi pomóc, także no naprawdę poproszę dla wszystkich lajka w koment-, yy, lajka no, lajka i jakiś komentarz ładny dla, dla gildii Bait, poproszę.
Kordy, kordy, kordy.
Yy, ja jestem na bait.
Kordy, ej, pod, ej, potrzebuję pomocy na minus dziewięćset trzydzieści na sto siedemdziesiąt.
No pajacy,
O
Minus
co to
kurde.
dziewięćset
strzela?
O kurde,
trzydzieści na ile?
Na, na sto siedemdziesiąt.
No gościu.
Teraz, teraz bardzo potrzebuję, w tym momencie.
Okej, idę. W tym momencie.
W tym momencie.
W tym momencie.
Lecę, ZenciaK, na pomoc!
Poważnie. Nie, nie jest dobrze.
O, nie
Lecę!
Niedobrze, niedobrze.
Lecę do ciebie, lecę do
No,
Jestem bardzo w złej
ciebie, lecę do ciebie.
biegnę na E.
Tak.
sytuacji.
Przy sektorze jesteś, czy za?
Ja cię uratowałem, teraz cię uratuję.
Dobra, śledzik. Nie mogę teraz, no. Dobra, zaraz zadzwonię. Nara. Ja pierdzielę.
trzydzieści,
Jeszcze raz kordy.
O, po...
Jeszcze raz podaję, uwaga. Minus dziewięćset, dziewięćset piętnaście na sto, na sto, no.
Mam cię chyba.
Dobra, jestem.
Tak, mam.
Macie mnie? O kur... No gdzie wy jesteście?
Umieraj.
ZenciaK!
O! Jest ktoś!
Ja mam dwóch na sobie.
Kurwa! Co tu się dzieje? Cała walka znowu się przeniosła na kuboid naszej akademii, e, tylko że problem był taki, że oni mieli elytry i cały czas latali w kółko, masakra. Po prostu tak mnie wkurzają te elytry, że to jest masakra. No nie, wkurza mnie to, wkurza mnie to! Dawajcie, dawajcie, walimy je.
Skaczemy! Trzymajcie tylko spację!
Ty, bo mnie fokusują, jakie pajace.
Dwóch jest, dwóch jest.
Dobra.
Lecimy, lecimy na nich. Rozwalamy ich, chopie, na psychikę. Psychika i sitting.
Ej, fokusujmy się na, na tym gościu, co ma totem teraz.
No to go, go.
No dajcie, dajcie.
Dobra, jak coś ja się klepię z tym gościem.
A już on ucieka, widzisz sam co robi. Elytry, elytry użył.
Ja się
Pa lata tu, śmieć. Tfu! W wolnym czasie nawet dostałem od Strikera miecz świetlny, więc jestem Jediem od dzisiaj. Ten, Jodą, czy jak to tam, <laughs> nie wiem. Nieważne.
Mam pięć skinów, nie?
No.
Chcesz jak jeden?
No jak najbardziej.
Sim, sim.
Simp, simp.
Plus jeden.
O!
Ej, żółw jest.
Ukradł!
Dobra, macie.
Złodziej!
Żółwia.
Po walce na naszym kuboidzie postanowiliśmy iść na spawna, ponieważ jeden z naszych potrzebował pomocy. I nasza gildia się nie poddaje i wszyscy musieliśmy iść pomóc yy, i ruszyć za, za, za naszym członkiem gildii, no. Tym, który się bił z tym jednym naszym ziomkiem, chyba miał takiego mindfucka, że masakra. Nagle wyszło, kurde, piętnaście osób, k***a, i zaczęło go bić, masakra. Idzie odsiecz, idzie odsiecz.
Au!
Ale odsiecz. <laughs> No i to się nazywa odsiecz.
Mam.
Ale, nie no, ty ma przerąbane, no.
Nie no, my go bijemy.
Ej, nie przejdzie przez sekund. To już pewne.
Saf jeden pięć pięć.
Ale go walę.
Dobra.
Ja mam lagi, ja pierdzielę, ja mam
Jeszcze Minecraft!
Cyknął.
dwieście
A teraz mam jakieś, jakiś iron w skrzynce, nie?
Dobra, dostał.
Ej, dawajcie tego H D S F F.
Dobra. Typ, co sfokusował się na mnie. Niestety udało mu się uciec, no. Ale jestem pewny, że go w którymś dniu pomścimy. Pomścimy yy, i zrobimy zemstę, odwet, no. <laughs>
Ej,
I coś tam.
No widzę, widzę.
podajcie kordy. Bo jestem na N E obok spawna i was
Litra kolejna.
No.
nie widzę.
Nie no, nie strzelajmy nawet do niego.
Dawaj go, Miki Korek.
Dobra, on nie ma szans w ogóle. Widzę go. Ale K S będzie.
Dobra.
Dobra, nice, nice, nice. O, dość, gościu wydaje.
Pa, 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 pa tego, pa tego. Pa jaki wariat.
Co to
Krysek!
Ej, za, za nami, za nami!
Chodźcie, chodźcie, chodź. Walimy ich, walimy ich,
Gdzie
Gdzie, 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 gdzie,
zmywara.
jesteście?
gdzie? Dobra, on, on jest już nasz, nie ma co.
Minecraft.
Oj, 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 ale ma panikę. Nie ma go, kur...
Dobra.
Także moi drodzy, jeżeli chcecie więcej odcinków z razem gild z Gildią Bait, zostawiajcie lajki, zostawiajcie subskrypcję i komentarz, żebym wiedział, że chcecie. Yy, bądźcie na bieżąco z moimi filmami, obejrzcie w sumie inne odcinki z Gildią Bait, bo na pewno warto. Yy, mam nadzieję, że się świetnie bawiliście. Yy, dzisiaj trochę odcinek taki bardziej yy, bitewny, cały czas coś się dzieje. Yy, także wiecie, yy, trzymajcie się ciepło i, i nara.